Te hormony są cały czas nisko, kilogramy wróciły, a ta osoba, zanim te hormony i zanim ten zerowy pułap energetyczny czy też procesowy w naszym ciele wróci do siebie, to ta osoba znowu się odchudza. I to jest takie błędne koło, gdzie my za, ta, cały czas, nasza masa ciała wzrasta, spada, wzrasta, spada, mniej więcej fluktuuje w, w obszarze takim zero, ale nasze hormony, nasze procesy wewnętrzne spadają. Czyli ta, można powiedzieć, ten efekt tego jest bardzo negatywny. Zaczynamy mniej naprawiać swoje ciało, mniej regenerować swoje ciało, mniej bronić swojego D N A, mniej bronić swoich komórek. Zaczynamy mniej się ruszać, zaczynamy tracić tkankę mięśniową, bo ona też zużywa kalorie. W pewnym sensie nasz organizm obniża to wszystko, żeby przystosować się do tego, tego deficytu, tego, tych ciężkich czasów, które mu zapodajemy. I to jest coś, co bardzo często ludzie, można powiedzieć, wpadają w taką spiralę. I kobiety często się na przykład odchudzają się, całe życie się odchudzą, tak? I się jakby cały czas mam problemy z tarczycą, cały czas mam problemy z hormonami. No właśnie jakby dlatego, bo wpadamy w tą spiralę tak jakby spadku i wzrostu em, kaloryki, a jednocześnie nie dbamy o te procesy wewnętrzne.